Przyszła baba do proboszcza i tak się go pytała: Powiedzże mi, mój proboszczu, czy ja będę zbawion? I razem.
Wszystkie dzieci.
Powiedzże mi, mój proboszczu.
Kto śpiewa głośniutko do mikrofonu?
Czy ja będę zbawion? Proboszcz zajrzał jej do gęby. Baba zębów nie miała. Nie bójże się, babo piekła, czymże byś tam zgrzytała? Nie bójże się, babo piekła, czymże byś tam zgrzytała? Brawo, brawo dla muzyka tam. O.
Brawa z okrzykami!